Czy policjanci poradzą sobie z uciekającymi motocyklistami? Przekonajmy się. To najdłuższy i najbardziej ekscytujący pościg, jaki kiedykolwiek zobaczysz. Czy widziałeś kiedyś, żeby ktoś był tak spokojny podczas ucieczki? Koleś jedzie jakby nigdy nic. Jakby wracał ze sklepu rano na kacu. Ale w Ameryce chyba już tak mają. A jaki jest twój police count? Mój 2-0. Motocyklista jest w takiej pozycji, że z łatwością może uciec, tylko czy wykorzysta taką szansę? Oczywiście nie chodziło mi o wypierdolenie się na pierwszym zakręcie. Dwa radiowozy kontra motorower. Pewnie gdyby jechali normalnie po drodze, a nie po ścieżce dla rowerów, to nikt by nawet nie zwrócił uwagi. Ale oczywiście muszą się popisać. Jak go nie złapią, to się poddaje. Proszę państwa, 1,5 konia kontra jakieś 250? Jedyną przewagą roweru jest to, że nie ma światła i go nie widać. Ale minus to to, że kierujący też nic nie widzi. W końcu koleś po prostu porzuca maszynę.
Lecią Józek przez buroki, przez kapustę, przez ziemnioki i tak se wybiją, gorzałeczkę popiją.
Nie wiem, co tu piszę, bo nie chciało mi się tłumaczyć. Tak czy inaczej znowu ktoś ucieka jak w każdym innym filmie. Ej, nie po ściółce, bo grzyby są. Jeden facet kontra dwa radiowozy.
Bye, have a great time.
To jeden z najlepszych pościgów, jaki widziałem.
A co najlepsze, ten policjant gonił go dzień przed tym nagraniem w nocy, więc teraz musi być naprawdę wkurzony. Może i policjanta nie widać dobrze, ale jeśli się przyjrzycie, to widać go prawie na każdym zakręcie. O, na przykład tutaj. Pomimo dużych umiejętności krosowca, policjant chyba też co nieco jeździł. Nie poddaje się skurczysym, czasami jest nawet dwa kroki przed krosowcem. Nigdy nie chciałbyś się znaleźć w sytuacji tego gościa, bo gdy jechał, no troszkę ponad limit, jego koło zaczęło odmawiać posłuszeństwa, a w dodatku zaczęła ścigać go policja, a kiedy tylko przyspieszał, cały motocykl się kiwał. I wtedy wpadł on na pewien pomysł. Policjant był tak skupiony, żeby go złapać, że nawet go nie zauważył. Po tym motocyklista szybko przeniósł się do większej fosy, by zostać niezauważonym. Po tym jeszcze próbował naprawić koło, ale bezskutecznie. Ci krosowcy mieli swój tor głęboko na odludziu, ale oczywiście tam też jest źle. Ten pościg to 100% fart i duże ryzyko. By uniknąć zauważenia, motocyklista postanawia wyłączyć światła.
Kurwa, widzisz mnie?
Jazda bez świateł to jedna z najlepszych opcji, ale jest bardzo niebezpieczna.
Pojechałbyś tutaj VMAXem? Oczywiście nie można zapomnieć o Polsce.
Negative K, nothing further. Just